Wychowywałem się w tradycyjnej śląskiej rodzinie. Mama, tata żyją, mam czwórkę rodzeństwa, jestem drugi w kolejności. I w sumie przypadek sprawił, że trafiłem do szkoły salezjańskiej w Tarnowskich Górach. Mój pobyt w szkole salezjańskiej dzielę na takie dwa etapy. Na początku chodziłem do gimnazjum, ale ciągle gdzieś interesowała mnie motoryzacja i po gimnazjum poszedłem do technikum samochodowego. Tam za długo nie pobyłem. Po roku zdecydowałem, że wracam do szkoły salezjańskiej, do liceum. Z rokiem straty, aczkolwiek byłem już nastawiony, że idę takim cyklem czteroletnim, więc w żaden sposób mi to nie przeszkodziło. Po liceum, po zdanej maturze, znowu poszedłem w kierunku mechaniki, tym razem na Politechnikę Śląską. I znowu po roku tam na Politechnice zdecydowałem, że wracam do Salezjanów, do nowicjatu. Takim kluczowym momentem rozeznawania był właśnie ten rok na studiach, na Politechnice. Wcześniej nie miałem żadnych sygnałów, że pójdę do seminarium. Byłem ministrantem, ale dlatego, że po prostu wszyscy byli, także moi bracia. I w życiu się nie nastawiałem na to, że zostanę księdzem. Podczas gdy mieszkałem w Gliwicach przez ten rok studiów na Politechnice, wieczorami chodziłem do kościoła akademickiego na mszę świętą. I gdzieś cały czas Pan Bóg stawał się przez to mi coraz bliższy i bliższy i zacząłem odczuwać takie pragnienie w sercu, żeby być jeszcze bliżej Niego, że to, co robię, to jeszcze jest za mało. Kiedy przyszła ta myśl, żeby pójść do seminarium, wybór był oczywisty, bo byłem animatorem w Tarnowskich Górach w oratorium. Bardzo bliski mi był klimat salezjański i czułem w sercu, że to jest właśnie to. Kiedy robisz pierwszy krok w stronę Pana Boga, to On tego tak nie zostawia. On od razu daje ci poznać, że robi krok też w twoją stronę. I kiedy zdecydowałem się na prenowicjat, oj, wtedy dopiero zaczęło się dziać. Pan Bóg każdego z nas zna, wie, co nas dotyczy, o czym myślimy, co nas interesuje i On w ten sposób do nas przemawia. Wybierałem się na jeden z pierwszych zjazdów prenowicjatu. Umówiłem się z bratem na przystanku, że on mnie stamtąd zabierze i podrzuci do Częstochowy, skąd miał mnie zabrać dalej mój przyszły współbrat. I okazało się, że dostaję telefon od brata, który mówi, że jednak będę musiał pojechać autobusem, bo akurat miał kolizję na skrzyżowaniu i samochód właściwie został mocno poturbowany, że już nie jest w stanie jechać dalej. I nic by to nie było dziwnego, gdyby nie to, że akurat w tym momencie zastanawiałem się, co ja zrobię ze swoim <laughs> majątkiem, który uzbierałem przez te parę lat, właśnie z tym samochodem, który akurat był mój.
Z telefonem komórkowym, z kontem bankowym, jak to wszystko wyglądają te procedury przy przyjściu do nowicjatu. A Pan Bóg w ten sposób dał mi odczuć, że On tym pokieruje, że ja się o to nie muszę martwić, że mam po prostu Mu zaufać, a On wszystkim tym pokieruje i sprawi, że się dobrze ułoży. Przez te 9 lat formacji nie było łatwo, ale też nikt nie mówił, że będzie. Pan Bóg jest cały czas obecny. Zapewne siedzi tutaj teraz też koło mnie i cały czas daje mi poznać, że to nie ja go wybrałem, ale to On mnie wybrał. I skoro mnie wybrał, da mi konkretne narzędzia do tego, żeby pracować dla Niego. I to jest taka budująca dla mnie myśl w takich chwilach trudności, zwątpienia, kiedy właśnie zastanawiam się, na ile taki słaby, grzeszny człowiek jak ja może być księdzem, może być kapłanem. I to jest dla mnie wielkie pocieszenie w takich trudnych chwilach, że to Bóg mną kieruje i to On mnie prowadzi. Idąc do zgromadzenia, taką największą obawą dla mnie była samotność. Myślałem, że jak będę zakonnikiem, to będę po prostu samotny. Nie wyobrażałem sobie życia bez żony, bez dzieci, rodziny. Ale tutaj się spełniają słowa z Pisma Świętego. Kiedy ja zostawiam wszystko, dostaję stokroć tyle. Dostaję rodzinę salezjańską, wspólnotę zakonną, młodzież, ten optymizm, tą radość. I ani przez chwilę się nie czułem samotny, a wręcz odwrotnie. Czuję się kochany, a przez to też szczęśliwy. Powołanie salezjańskie jest czymś innym. Owszem, ale jest bardzo pięknym powołaniem. Wymaga wysiłku, wymaga pewnego trudu, ale gdzie tego trudu nie ma? Tak jak się nieraz współbracia potrafią pokłócić we wspólnotach zakonnych, tak samo przecież i małżonkowie między sobą. Wszędzie występują jakieś konflikty, ale wszędzie też te konflikty można łagodzić i w każdym z tych powołań można być szczęśliwym. Na koniec jeszcze tylko taka myśl, że przed podjęciem takiej decyzji wyboru powołania na pewno jest konieczne trochę dłuższe rozeznawanie. I najlepiej w ciszy, najlepiej poza zgiełkiem miasta, najlepiej w samotności, kiedy nic mi nie przeszkadza, kiedy nic mną nie targa, żadne myśli, ani zawodowe, ani towarzyskie. Po prostu kiedy jestem tylko ja i Pan Bóg. Dobra, idzie pani z pieskami, kończę.